Dzień dobry, witajcie. Godzina dziewiąta trzydzieści, wtorek, czwartego kwietnia. Zapraszam Was bardzo serdecznie na Property News ze mną. Ja nazywam się Magdalena Adigwe i jestem inwestorem w nieruchomości na rynku w Wielkiej Brytanii. Przedstawiam Wam tutaj na moich kanałach informacje z rynku nieruchomości w Wielkiej Brytanii i witam Was bardzo serdecznie. Jeżeli jesteście, oglądacie, to oczywiście przywitajcie się, dajcie jakiś sygnał, że jesteście. Ładna pogoda w końcu, za oknem trochę słońca. Miejmy nadzieję, że zostanie tak aż do tutaj świąt Wielkiej Nocy. Wy zadajcie znać, co robicie na święta, czy już macie wolne, dzieci mają wolne od wczoraj, więc trochę taki chaos, <laughs> bo wiadomo, jak to z nimi jest w domu. Cześć Paula, witaj, witaj bardzo serdecznie. Pozdrawiam wszystkich, którzy tutaj ze mną jesteście i oglądacie. A nasz pierwszy Property News to rady traktują właścicieli jak bankomaty. Co to znaczy i o czym tutaj mowa? Szef hipotek oskarżył władze lokalne o traktowanie prywatnych właścicieli jak bankomaty. Justin May, dyrektor naczelny E H F Mortgages, twierdzi, że w komentarzach na temat konsultacji rządowych w sprawie podatku lokalnego stosowanego do H M O. Zgodnie z obowiązującymi przepisami Agencja Biura Wycen ma prawo podzielić H M O na potrzeby podatku lokalnego, tworząc wiele rachunków za jedno mieszkanie. Zgodnie z obowiązującymi przepisami, jeżeli właściciel wynajmuje nieruchomość na pokój, nawet jeżeli pokój nie jest w żaden sposób samowystarczalny, agencja W O A zwykle ma wystarczająco dużo, aby uzasadnić tworzenie rachunków za podatek lokalny, czyli nie wiem, czy słyszeliście o tym, ale jest wiele takich sytuacji, kiedy pokoje z ensuite są dzielone i każdy pokój musi płacić podatek lokalny, czyli council tax, czyli nie płacimy councilu za jeden dom, ale za tyle, ile mamy pokoi, czyli na przykład pięć pokoi. U nas council tax standardowo kosztuje sto czterdzieści funtów, więc sobie wyobrażacie, jakie to są koszty. May mówi, że ten system jest niesprawiedliwy i odstrasza właścicieli. Obecne konsultacje rządowe proponują poprawki do przepisów dotyczących podatku lokalnego za pomocą dwóch opcji, z których każda przewiduje opodatkowanie H M O jako pojedynczego mieszkania dla celów podatku lokalnego, z wyjątkami tylko dla nieruchomości fizycznie podzielonych na odrębne, samodzielne jednostki. Pierwsza opcja polega na zmianie rozporządzenia w sprawie podatku lokalnego mieszkania podlegające opłacie z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego, tak aby urzędnicy sp-, sporządzający wykazy musieli traktować H M O jako jedną nieruchomość, chyba że zachodzą wyjątkowe okoliczności. Druga opcja polega na tym, że rząd w drodze zarządzania zdeklaruje, że wszystkie nieruchomości H H M O, czyli Houses of Multiple Occupation, są jednym mieszkaniem dla celów podatku lokalnego, więc ta zmiana jest potrzebna. Oba te rozwiązania są postrzegane przez wielu z branży jako ulepszenie obecnego systemu, ale National Residential Landlord Association zaleca preferowanie tej drugiej opcji, zaleca, prefer, preferuje tą drugą opcję, ponieważ byłoby to, byłby to najszybszy sposób, aby wszystkie nieruchomości H M O płaciły tylko jeden rachunek za podatek lokalny w przyszłości, czyli za Council Tax. Czy Wam się zdarzyło słyszeć, czy wiedzieć, czy widzieliście takie nieruchomości? Ja ostatnio analizowałam deale na jednej z grup, takich, mam, mamy parę takich prywatnych grup, gdzie analizowaliśmy nieruchomość w, w Stratford chyba to było, bardzo duży dom podzielony właśnie na pokoje i właściciel, który chciał sprzedać tę nieruchomość, albo ją wynająć, albo zrobić rent to rent, tak się zastanawiał, dostał podatek za każde mieszkanie, tam to jest ponad dwieście funtów, więc prawie dziesięć chyba tysięcy funtów podatku, to jest bardzo, bardzo dużo, jeżeli patrzymy na H M O, czyli na wynajem na pokoje. Ania, witam serdecznie, pozdrawiam. Marek też witaj serdecznie, fajnie, że jesteście. Laura, już dawno cię nie widziałam. Cześć, pozdrawiam Was wszystkich. Fajnie jesteście, trochę jest cieplej, słońce za oknem, więc się od razu człowiek bardziej uśmiecha, chociaż dzień w biznesie to jest dzień jak co dzień, czyli walka ze wszystkim i ze wszystkimi. Zrobię Wam może update na tą, jaką, jaką dostaliśmy wycenę na tej nieruchomości aukcyjnej. Jeżeli chcecie, to oczywiście dajcie znać. Postaram się zrobić więcej update'ów i jakiś live na ten temat. Trochę mam dużo pracy. Powiem Wam o projekcie, nad którym pracuję już od jakiegoś czasu i to będzie dać w przyszłym tygodniu, jeżeli jak on wyjdzie, coś mi tutaj się zatrzymał ekran. Angelika, witaj serdecznie, pozdrawiam, fajnie, że jesteście ze mną. Słuchajcie, czyli podatek lokalny od H M O to jest bardzo, bardzo ważne dla nas, ważna ta ustawa, bo um, tak naprawdę zmienia ona wszystko, jeżeli płacimy council tax za jeden pokój. Zmiana podatków opóźniona, ponieważ rząd ociąga się z ustawą. Plany wielu władz lokalnych, aby podwoić poziom podatku lokalnego dla drugich domów, a niektóre puste nieruchomości od kwietnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, czwartego roku został wstrzymany przez rząd. Władze lokalne, zwłaszcza w obszarach turystycznych z dużą liczbą drugich domów i wynajmów wakacyjnych, podjęły, te władze podjęły uchwały w sprawie podwójnego podatku lokalnego, ale mogłoby one wdrożyć tę politykę tylko wtedy, gdy otrzymały uprawnienia wynikające z rządowego projektu ustawy o wyrównaniu i rewitalizacji, która jest obecnie rozpatrywana przez parlament. Aby zmiana została wprowadzona w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, ta ustawa musiałaby uzyskać królewską zgodę. Ostatnia część przekształcenia ustawy w prawo do pierwszego kwietnia. Jednak rząd opóźnił projekt ustawy, aby wprowadzić do niej dalsze zmiany, więc władze lokalne będą teraz musiały czekać do dwa tysiące dwudziestego piątego roku na nałożenie wyższego podatku lokalnego. Jeżeli śledzicie moje Property News, to wiecie o tym, że wiele właśnie lokalnych władz, gdzie jest dużo wynajmu na pokoje, czyli wynajmu wakacyjnego, krótkiego wynajmu, szybkiego, <laughs> krótkiego wynajmu, e, e, mówi o tym, że chce, aby e, właściciele, którzy mają drugą nieruchomość i wynajmują ją właśnie e, w taki sposób, e, zapłaciły podwójny podatek, e, więc to są e, te, te zmiany na razie nie wejdą w życie, e, co znowu jest dobrą wiadomością. E, na razie, na razie rząd wstrzymuje te zmiany. E, Słuchajcie, jeżeli jesteście zainteresowani spotkaniem mnie na żywo i zobaczeniem moich projektów, parę osób na Facebooku i gdzieś takich nowych, które dołączyły do mojego fanpage'a, które nie znają mnie aż tak długo, pytało o to, czy mam naprawdę jakieś nieruchomości, czy nie. Słuchajcie, możecie przyjechać do Coventry, wiecie o tym, że robię V I P networking już dwudziestego dziewiątego na mojej stronie od dwudziestego dziewiątego kwietnia. Możecie przyjechać, będziemy, słuchajcie, oglądać super projekt i pokażę, pokażę Wam na tym projekcie, czy buy to let działa. Będziemy patrzeć na nieruchomość, którą przerabiam z tak naprawdę dwóch sypialni na cztery i pokażę Wam, jak to zrobić, ale nie będzie to H M O, będzie tam dobudówka, ponieważ kuchnia jest dosyć mała, więc już dzisiaj właśnie spotykamy się z architektem i strukturą inżynierem, żeby wyliczyć wszystkie rzeczy, więc myślę, że za miesiąc tam będzie już fajna struktura, żeby można zobaczyć, bo na razie to jest syf, wiecie, kurz, ale żeby zobaczyć, jak to działa, czy buy to let się dalej i nadal opłaca. V I P Networking dwudziestego dziewiątego kwietnia, zapraszam Was bardzo serdecznie, jesteśmy najpierw na projekcie, oglądamy ten projekt, później spotykamy się na sali, później robimy sobie małą taką sesję, na pewno popatrzymy na koszty takiego remontu, na to, gdzie zawsze trzeba te koszty zbalansować, bo możemy zrobić wszystko, jakie pozwolenia potrzeba, jakie, kogo potrzebowaliśmy do tego, żeby ten projekt zrobić, tak, żebyśmy wiedzieli, gdzie mamy się obrócić, jeżeli byście wy chcieli taki projekt zrobić. Zapraszam Was bardzo serdecznie, później kończymy oczywiście kolacją i piwem. Wiele osób było na tym networkingu i mówi, że jest super, że jest fajnie, że jest mało ludzi, że jest świetna atmosfera i że się dużo nauczyli, więc naprawdę za jakby, jeżeli chodzi o cenę tego, to jest w porównaniu do tego, co dostajecie, to jest bardzo, bardzo taka uśredniona cena, żebyśmy mogli się spotkać w małym gronie, żebym mogła odpowiedzieć na Wasze pytania, żebym mogła z Wami być i Was poznać. To już dwudziestego dziewiątego już dwudziestego dziewiątego, a Akademię zaczynamy, wiecie o tym, jeżeli chcecie zobaczyć, co to jest Akademia, to zapraszam na Was na webinar, który jest na YouTubie, możecie sobie go pooglądać, godzinny webinar nie o Akademii, ale o tym, co dzieje się teraz na rynku w nieruchomościach, gdzie możemy zobaczyć te okazje inwestycyjne i co, jakie strategie powinniśmy wykorzystać. I jeżeli chcecie dołączyć do Akademii, to um, macie jeszcze taką możliwość. Ruszamy drugiego maja dwa razy w tygodniu, potem kończymy to dniem w lipcu, całodniowym takim workshopem, w którym będziemy aktywnie patrzeć na deale, będziecie aktywnie patrzeć na floor plany, na, to, na wyliczenia, więc to naprawdę jest bardzo taki um, praktyczny, praktyczny workshop, do tego grupa, do tego zadania, więc jeżeli chcesz dołączyć do mojej akademii, to, to w sklepie też oczywiście znajdziesz ten produkt. Słuchajcie, nasz trzeci news. Um, przebiegły gang przestępczy, właściciel musi zapłacić blisko pół miliona. Zobaczmy, o co tutaj chodzi. Ośmiu przestępczych właścicieli ziemskich, w tym trzy firmy, zostało ukaranych grzywną w wysokości blisko pół miliona funtów. Byli ścigani za przestępstwa na podstawie ustawy o mieszkalnictwie z dwa tysiące czwartego roku, w tym za prowadzenie czternastu nielicencjonowanych H M O oraz katalog naruszeń związanych z bezpieczeństwem przeciwpożarowym, informowaniem najemców i utrzymywaniem nieruchomości. Rada West Northamptonshire rozpoczęła dochodzenie w sprawie gangu i jego działalności w dwa tysiące dziewiętnastym roku, a we wrześniu dwa tysiące dwudziestego roku i styczniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku odwi-, odwiedziła nieruchomości na podstawie nakazu mieszkaniowego po tym, jak pojawiły się obawy dotyczące bezpieczeństwa. Pięć osób wykorzystało szereg fałszywych i wprowadzających w błąd dokumentów, aby nabyć nieruchomość od agentów wynajmu przy głównych ulicach, rzekomo nabywając nieruchomość dla siebie jako nieruchomość jednorodzinne, ale prze-, przekształciły je w H M O, czyli w wynajem na pokoje. Następnie zakładają, zakładały firmy, które zajmują się płatnościami czynszu między sobą, najemcami i właścicielami nieruchomości. Podczas skazania Northampton Magistrate Court sędzia okręgowy zauważył, że była to celowa operacja fałszerska na dużą skalę i że oskarżeni złamali przepisy bezpieczeństwa bez względu na bezpieczeństwo najemców, zaprojekt-, zaprojektowane wyłącznie dla, dla korzyści finansowych i zysku. Sędzia okręgowy zidentyfikował um, osoby z Northampton jako inicjatora planu, Kugrasowa, i nałożył grzywnę w wysokości dwustu siedemdziesięciu tysięcy z wkładem um, w koszty dochodzenia w wysokości pięciu tysięcy funtów. Pozostali oskarżeni to Maksim Brondozis, który został ukarany grzywną w wysokości trzydziestu tysięcy funtów i składem za, za koszty w wysokości pięciu tysięcy funtów oraz Władimir Obliksow z Rygi na Łotwie, który został ukarany grzywną w wysokości dwóch tysięcy funtów. Pozostali oskarżeni nie stawiali się, nie stawili się w sądzie i zostali ukarani grzywną pod ich nieobecność, w tym parę osób sześćdziesiąt tysięcy funtów z pokryciem kosztów i następna osoba czterdzieści tysięcy funtów i też z pokryciem kosztów, więc dosyć duże kary, czternaście nielicencjonowanych H M O, to oczywiście też warte uwagi. Witaj serdecznie, Pete na, na, na YouTube, oglądacie mnie na YouTube, jeżeli mnie oglądacie na YouTube i widzicie moje nowe filmiki, które wychodzą od, zaczęły wychodzić od tego tygodnia, oczywiście dajcie tam jakiś like, żebyśmy wiedzieli, że Wam się podoba, będzie ich więcej, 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 tylko muszę mieć trochę czasu, żeby je nagrać, bo już to wszystko jest trochę, trochę więcej roboty niż, niż się wszystkim wydaje, ale mam nadzieję, że się Wam spodobają. Jeżeli macie jakieś tematy, które byście chcieli poruszyć, to oczywiście dawajcie znać, ja sobie je gdzieś tutaj zapiszę i, i spróbuję na te pytania odpowiedzieć. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie, dziękuję za Waszą obecność. Do zobaczenia jutro na Property News. Widzimy się o godzinie dziewiątej trzydzieści.